Czerwone logo Jaguara, czyli coś doładowanego i znaczek S V R, czyli też do końca nie byle co. Nie ma co ukrywać, odczuwam lekkie déjà vu, w sumie wy również, bo jakieś cztery lata temu, jak zaczynaliśmy projekt mojego X K R S-a, który był czarny i był praktycznie najwyższą wersją, jak chodzi o serię X K, nie spodziewałem się, że chwilę później będziemy mieli F-Type'a również w wersji S V R, która bardzo podobnie jak w moim egzemplarzu też będzie miała podsufitkę z licowej skóry, piękne kubełkowe fotele, wszystkie bajery, które są potrzebne do jazdy komfortowej tego typu samochodem, no i również będzie uderzona w bok. Fakt, że w drugi, no bo, e, tam robiliśmy ze strony pasażera, tutaj ze strony kierowcy, ale również był bok wymieniany, również były drzwi, e, wymieniane i chciałbym ten film, e, zacząć poza tym głupim wstępem, e, od tego, jak te uszkodzenia, e, wyglądają, jak, e, samochód przyjechał do nas. Przyjechał ze Stanów, właściciel już częściowo go rozebrał z tych rzeczy, które sam chciał zostawić u siebie, żeby nam też tutaj nie grać tego miejsca. No i tak tu trochę jest, ten błotnik wewnętrzny, zewnętrzny zostały troszkę naruszone, to zostało jeszcze wycięte w Stanach. Myślę, że sama robota, jakkolwiek źle nie wygląda na aukcji, nie będzie dużo trudniejsza niż ta, którą wykonywaliśmy na, e, moim X K, którego notabene jakby nie było, przez ten odblask, których te nie mają, e, nie mogę uznać za skończonego, no bo nie ma ten samochód wszystkich części. Samochód jest bardzo zbliżony do, do serii X K, zresztą Jaguary słyną z tego, że te samochody bardziej ewoluują niż rewolucjonizują, chociaż te moje słowa źle się pewnie zestarzeją, szczególnie po tym, co Jaguar teraz zrobił z tym swoim rebrandingiem, ale główna różnica między F-Type'em a X K to tył. Jest to taki po prostu krótki, dwuosobowy X K z inaczej rozmieszczonym akumulatorem, z inaczej rozmieszczonym zbiornikiem do spryskiwaczy. No i nie ma co ukrywać, mimo że bardziej niby dopieszczony, luksusowy, bo tutaj ta rączka jest a, skórzana, no to naszym zdaniem, jako osób, które coś w tych samochodach robią, troszeczkę gorzej, a co mam na myśli gorzej, e, z cieńszych blach wykonane. Jak uda się to zrobić? Mam nadzieję, że dowiecie się, jak nie w tym, to na przestrzeni jakiegoś następnego odcinka, ale sam samochód właśnie przez te trzy litery S V R Mówi nam, że mamy pięćset siedemdziesiąt pięć koni, napęd na tył z doładowanej V osiem, także jest to na pewno współczesny dinozaur, o którego reanimację warto walczyć, no bo po tym, co pokazali, takich już nie będzie. No i spójrzcie, jak to wygląda, jak już jest wszystko, co niepotrzebne, pousuwane, e, czyli e, jest porozmontowywane do żywego, do tego, co już zostanie. Wszystko na fabrycznych miejscach, w żadne e, spawanie podłużnic się nie bawimy, bo to jest, to jest konstrukcja tego auta. No one, tak jak e, wspomniałem przy X K, to są głównie kabriolety. Patrzcie, tutaj ogromne wzmocnienie, tutaj to samo, strasznie gruby próg. No i co? Mamy to rozmontowane. Teraz tylko trzeba równie dobrze rozmontować tą ćwiartkę i wpasować te elementy w odwrotnej kolejności, co mam nadzieję, że uda Wam się pokazać. A Wy jak? Balibyście się naprawy aluminiowego samochodu? Wolicie stalowe? Bo ja tak szczerze z tych e, doświadczeń po paru samochodach, fakt, że to jest bardziej doświadczenie obserwatora, ale jestem w stanie stwierdzić, że aluminium jest o tyle proste, że nie e, ciągnie ta blacha aż tak daleko, jak, jak te blachy stalowe, gdzie po uderzeniu w przód możesz mieć zgiętą połowę, e, przepraszam, podłogę w bagażniku, jak miał jeden znajomy w Dodge'u. I też w ramach ciekawostki, e, bo nie wiem, czy oglądaliście film z X K, e, są nity stalowe e, i tytanowe, z tego co e, kojarzę. No i te nity są właśnie używane do łączenia tych aluminiowych elementów. Także ze spawów to tu za wiele nie będzie, bo jedyne, co będzie spawane, to będzie po prostu tutaj to łączenie. Chociaż i tak cały, yy, cały błotnik, jak widzicie, on, on tu jest wszystko, e, będzie zanitowany, bo tak jest oryginalnie. I jak potem rozpoznać, czy to auto było naprawiane? No bardzo ciężko, bo e, musielibyście dokładnie wiedzieć, który dokładnie nit, gdzie był, czy on był taki płaski, czy on e, fabrycznie był z jakąś, z jakąś dziurką, e, ale jak chodzi o kwestie wytrzymałościowe, no to tutaj akurat no ciężko się do czegokolwiek przyczepić, bo są to fabryczne e, elementy zamontowane na fabryczne nity, tylko po prostu pomalowane e, drugi raz i, i rozłożone, złożone, że tak powiem, e, w, w warunkach nie fabrycznych, tylko warsztatowych. Taka od ciekawostka, że nawet jak ktoś nie lubi spawać, to może się w sumie za naprawy blacharskie przynajmniej w jakimś stopniu zacząć brać.
Jeszcze przy okazji.
No i bęk. Jak widzieliście, jest już ta naprawa w sporej części wykonana. A czemu w sporej części? No bo jeszcze nie jest skończone, jeszcze nie jest położony podkład, lakier i tak dalej, ale blacharsko myślę, możemy powiedzieć, że jest wszystko pokończone. Patrzcie, tutaj ładnie mastyki odtworzone, wszystkie nity na swoich miejscach. Ja nie powiem, że to jest tak jak klocki Lego, no bo klocka Lego y, złożyć może każdy. Tutaj też proszę nie poprawiać, wiem, że klocek Lego, nie klocka Lego, y, ale jest to stosunkowo, jak mamy wszystko porozbierane i poopisywane, gdzie co powinno być, nie jest to aż tak wybitnie trudne i przy odrobinie dobrych narzędzi, zapasie wiedzy, yy, no i chęci, samochód, który jak widzieliście był uszkodzony dosyć brzydko, wielu by powiedziało do zniszczenia. Zresztą na samych aukcjach w tych Stanach Zjednoczonych te samochody są przez to wystawiane, no bo w ich warunkach i przy ich cenach są nieopłacalne. No a tutaj, jak widać, Polak i to nawet nie przy dużym warsztacie, w sensie to, to nie jest hala z niewiadomą ilością podnośników, to jest przerobiony dwustanowiskowy garaż. Jesteście w stanie wykonać tak, moim skromnym zdaniem, świetną robotę, bo Jak to będzie wszystko polakierowane, zresztą też prawdopodobnie zobaczycie za e, parę następnych ujęć. Ten samochód będzie robił ogromne wrażenie i nikt nie powie, co było robione. No, może wy będziecie wiedzieć, bo widzieliście ten film od samego początku. Dajcie znać w tym momencie w komentarzu, jak myślicie, ile czasu trwało roboczo od momentu wjazdu tego samochodu aż do tego etapu, który jest. Komentarz, który będzie najbliżej, podlajkujemy, a może nawet sam Marcin odpowie, że, że ktoś miał rację. Strzelajcie, czy to były dni, godziny, czy może miesiące. Ja nie podpowiadam, trzymam w niepewności i zaraz pokażę Wam, jak wygląda w lakierze. No i wracając do naszego Jaguara F-Type'a w nie byle jakiej wersji, bo w wersji najwyższej S V R. No, to co miało być zrobione, jest zrobione. Fakt, zostało tutaj jeszcze parę rzeczy do poskładania, ale z takich ciekawostek, o których wcześniej nie wspomniałem. Nie wiem, czy ktoś z Was wiedział, a jak nie wiedział, to możecie mu dzisiaj powiedzieć. W zwykłych F-Type'ach ten próg jest zrobiony z polipropylenu, a w S V R-ze z puru, <laughs> więc <clears throat> tutaj, jako że ten próg był delikatnie uszkodzony, to połączenie tych materiałów nie było zbyt prostą rzeczą, ale <clears throat> jak widać, udało się. Ja jestem pod ogromnym wrażeniem, zresztą F-Type'a jako takiego samo z siebie lubię. S V R jest z jednej strony kotem, no bo przecież jest Jaguarem, z drugiej strony ma dla mnie taki delikatny minusik, jest to ten napęd na cztery koła. W sensie ja bym tego nie chciał, wolałbym zwykłą R-kę, która ma tych koni trochę mniej, ale jest, jest pędzona na tył, więc wrażenia są co najmniej mówiąc inne. Ale zdaję sobie sprawę, że jak ktoś szuka całorocznego G T, bo jakkolwiek głupio to nie brzmi, te samochody mają nawet tryb zimowy, to jest to bardzo ciekawa opcja. Macie skrętne ksenony z doświetlaniem, duże hamulce, dokładki z karbonu, spoiler, no ale nie o tym, bo film był o samej naprawie. Jak oceniacie to, jak udało się to zrobić? Jak myśleliście, że będzie? Chociaż podejrzewam, że stali widzowie tego kanału wiedzą, że to po prostu wychodzi. No i Jak z waszymi wersjami F-Type'a? Wiem, że nawet te trzy litrówki robią już dzisiaj na pięćset pięćdziesiąt koni. No ale jak ktoś z was miałby wziąć F-Type'a właśnie dla wyglądu, nie zależy mu na dźwięku V osiem, to którą wersję silnikową by wziął? No a jakby wziął, to czy by się zdecydował na uszkodzonego ze Stanów, Francji, Niemiec, czy może z Polski do zrobienia, czy jednak kupiłby gotowego? Dajcie znać, ja chętnie poczytam te komentarze, może uda się odpowiedzieć i ktoś kupi sobie furę marzeń, a może ten Jaguar jest już twój, jeśli to oglądasz, drogi widzu. Pozdrawiam właściciela z Krakowa. Ode mnie to tyle i do następnego.